Siemano byki, jeszcze przed odcinkiem nie zapomnijcie wjechać na Discord G G S A Store'a po najlepszą optymalizację, jeżeli macie spadki F P S-ów albo jakieś problemy z FiveM. Możecie sobie wejść na LegitCheck i zobaczyć, ile komu co dało przed po kanał, macie kurwa screen F P S-ów i co mordeczki. sto like, Citizenik, dźwięki na Discord G G S A C M i nie zapomnijcie o kodzie stanek na Clown Schoolu, na Indropie mordeczki, będzie mi ma-, bardzo miło, jak go użyjecie. Yo. Łapy. O!
Stanek. Witaj.
Bo mi się zlewa. Welcome Golden.
Tak, welcome Golden.
I do pieca.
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 Six, seven, mango musztarda.
Six, seven, mango musztarda.
I do pieca.
I do pieca.
Mango, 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 sześć siedem, Sigma Boy czeka na ciebie.
Mango, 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 gold.
My robimy sobie freestyla.
Tak.
Mango, mango, sześć siedem, musztarda.
Siedem musztarda.
Stanek, poddaj się.
Oh, welcome Golden.
Welcome Golden, welcome Golden, welcome Golden.
Uuu.
Idi na chuj. Ty słuchaj tego, nie?
Wow,
Słuchaj tego lepiej. Wchodzę sobie do Żabki, nie? I poproszę o hot doga.
no.
I pani mówi, jakie będą sosy?
No.
Ja mówię, Golden, mayo i musztarda. Wita, welcome Golden i do pieca.
No.
<laughs>
Welcome Golden i do pieca.
A, dobre, dobre, co?
Mocne, no. No.
Ja pierdolę.
Dobre, no. Mocne, mocne.
Ja pierdolę. A ty co, welcome?
Stanek, stanek!
<gasps> Siema!
Mogę screenować?
Dawaj.
Dawaj! Jestem twoim fanem!
Dawaj, byku. Byłeś grzeczny? Będzie pod choinkę coś dobrego?
Byłem, będę mógł na odcinku?
Ta, luz.
Będę mógł?
Tak, luz.
Dziękuję.
A będzie coś z tego? Co, co myślisz, że pod choinkę będzie? Byłeś grzeczny w tym roku?
Ja to myślę, ja nie zasługuję, znaczy ja za wszystko zasługuję, tylko że ja za dużo nie oczekuję.
A, czyli...
Mi zależy na dobrych spędzonych świętach.
Okej. Czyli rodzinne święta, tak? Miło spędzone.
Tak.
No i to mi się podoba, no i to jest najważniejsze, słuchaj.
No.
Kim ty jesteś?
Trzymaj, widzimy się na dokach, byczku.
Dziękuję ci za...
Na razie.
Kurwa, nie strzelaj do mnie, bo cię zajebie.
Zabiję.
O kurwa. Mówisz, masz skurwysynie jebany. O. Jak mówię, że nie strzelaj do mnie, bo ciebie zabiję, to kurwa do mnie nie strzelasz, czaisz bre?
Nie, nie, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Nie, no i będę na konfidenckim Fragmovie, nie. No i koniec.
Mm. Mm. Dobra, ten też do mnie strzela i dostaje w pizdę, widzisz? Wiesz, jak to się nazywa? Oddział Anty-R D M. O, o, no i żegnamy z serwera. Żegnamy. Żegnamy z wyspy. Łapy.
Ty. Dobra, i dlaczego mnie zabija ktoś inny?
No właśnie nie wiem.
Nie, nie lutujesz, ty mnie nie zabiłeś, halo. Ej, dobra, no i, i poko...
A ty jesteś jakimś społeczniakiem?
Pokąta. Tak, tak, jestem społecznikiem i co teraz?
Kurwa, dobra, ty, już się oddaję, ty.
Dobra, oddaj, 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 dobra, nie, siema. Nie, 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 do, nie, do widzenia, nie, do widzenia, do widzenia, do widzenia, nie, nie, nie.
Ty kurwa społeczniaczku jebany, ja pierdolę. Masz społeczniaku, kurwa. A ty co, chyba nie byłeś grzeczny, co? Pod, na święta. O ty kurwa, kolejny skurwysyn.
Co? Nie, ja byłem grzeczny, ale tamten był niegrzeczny.
Co jest gej?
Mordo, tamten był niegrzeczny.
Co? Niegrzeczny, kurwa. Nie będzie kurwa prezentu, skurwysynie mały. I co?
Czemu? Czemu?
Nie będzie.
Ale czemu?
Niegrzeczne to było.
Powiedz czemu?
Bardzo. Mikołaj nie jest zadowolony. Łapy. Oj, nie byłeś grzeczny.
Ojej.
Iki Grinch, poddaj się.
Łapy.
Kurwa, trzy sekundy na reakcję, kurwa!
Jestem społeczniakiem, pamiętaj.
No jesteś społeczniakiem i opierdolę ciebie do zera.
Jestem społeczniakiem, jestem społeczniakiem. Dobra, nie, jestem społeczniakiem.
To śpiewaj kurwa za te itemy teraz.
Głośniej. Świąteczna nutka, świąteczna nutka.
Odejmij mi. Eee, Sigma T A F six seven. Six seven on a Merry Christmas, six seven on a Merry Christmas, six seven on coś.
Świątecznie ma być, świątecznie. No, już lepiej.
Dobra, oddaj mi dwa wintki i dwa pukawka.
Łapy.
Ty kurwa nas jednym strzałem zabiłeś?
Nie, dwoma.
No tak jeden.